Trupy nigdy nie wyglądają na szpiegów. A, i trzeba go przeszukać, zanim pójdzie do ziemi.
Się Geralt pojawił znikąd.
To ty jesteś Dymitr?
A co cię to kurwa obchodzi?
Masz pozdrowienie od trolla.
Zabić go!
Witam Was serdecznie w kolejnym jedenastym już odcinku Wiedźmina dwa, Zabójcy Królów, edycja rozszerzona. Z tej strony Man from the Moon, czyli Człowiek z Księżyca. Dzisiaj zajmiemy się misją pod tytułem yy, Kłopoty z trollem. Teraz w kierunku misja odnośnie trolla, czyli kłopoty z trollem. Teraz udaj się do legowiska trolla. Aha, no dobra, to idziemy do typa. Mam za mało pierdół. Tak, to chyba tędy. Zaskakujemy. I pan troll gdzieś tutaj będzie.
Już! Nie bij! Jużem grzeczny!
Czemu pijesz?
Jesteś pijany.
Wódka dobra, głowa boli, ale rozum nie boli.
Rozum nigdy nie boli. Bez powodu.
Zabili mi babę. Dobra była, mięso gotowała.
Kto ją zabił?
Nie wiem, siedziałem na moście, wracam do leża, mięso nie pachnie, baba leży, głowy nie ma. Muszę pić. Do karczmy nie mogę. Ludzie by zabili. Muszę pić.
Hmm, dobra, znajdę morderców.
Jak znajdę morderców twojej baby, przestaniesz szlać?
Nie znajdziesz.
Mam tu przyjaciół. Pogadam z nimi, zobaczymy.
No dobra, dowiedz się, co się stało z trolicą. No to się dowiemy. Takiego by screenshocika z nim zrobić.
Dobra, nie jest pan jakiś... Dobra, czuję się, jakbym robił selfiaczka z trollem. Dziwne. Yy, idziemy dalej. Czy coś tu się da robić? Chyba nie. Więc trzeba iść jakoś tędy. A może się da po prostu wskoczyć z powrotem. A ja tu się chlastam. Tak, da się. Chociaż raz się da coś po ludzku zrobić. W sensie gdzieś wejść normalnie. Bez konieczności szukania Bóg wie jakich tych. Dobra, idziemy dalej. Więc teraz musimy skoczyć do miasta i się dowiedzieć, co u diabła zrobili tej nieszczęsnej trolicy. Znaczy kto przynajmniej to zrobił, a nie czemu. Totalnie prosta droga do miasta. Taki paradoks dla kogoś, kto się bardzo długo plątał w tym mieście, znaczy w tym całym lesie. Dobra, jakąś roślinkę mamy. To miał ewidentny problem ze znalezieniem. Dobrze, jakoś te roślinki tu zostają. Co my tu mamy? Czy my w tej chatce byliśmy wcześniej? Może i nie. Ale tak wpadnę zobaczyć, czy czegoś przypadkiem nie ma. Oho, rozmawiaj z doktorem Żegota. Mm, skąd masz głowę trolicy?
Skąd masz ten łeb?
Kupiłem. Majątek wydałem, ale warto było. W Bindudze nikt nie ma trollowej głowy.
Kto ci sprzedał?
Dymitr. Kto inny odważyłby się trola w leżu zdybać?
A tego Dymitra gdzie znajdę?
Tego nie wiem, ale wieczorem na pewno trafisz na jego kompanów w karczmie.
Mm,
Odkupię od ciebie tę głowę.
A w życiu łeb jest mój, no i chuj.
Dobrze zapłacę. Chyba że wolisz barter.
Jak już, to możemy zagrać w kości, jeśliś tego wart, oczywiście.
Dzięki. Pomogłeś mi.
porozmawiaj z człowiekiem Dymitra w karczmie. No dobra, to idziemy. Idziemy do tej cholernej karczmy. O, a nie, myślałem, że to...
Gwyn. Witaj.
Myślałem, że to Neszka. Dobra, idziemy dalej. O Jezu, gdzie ja idę? Tak,
Bogowie, widzicie i nie grzmicie?
tak wam powiem, że, yy, że na początku jak... Yy, czekajcie, jak idę tędy, dobrze, idę, idę. Że na początku, jak pierwszy raz grałem w tą misję, ja przeleciałem całą mapę wzdłuż i wszerz, szukałem, kogo można by zapytać o tego przeklętego trolla. A teraz wam powiem, że troszkę przypadkiem na, to, na tego Żegotę trafiłem, bo zapomniałem, że on ma... Znaczy, nie wiedziałem, że to jest jego dom, ale szczęście w szczęściu to był Żegota, który się okazał tym, który ma właśnie tą głowę trolla, czy trolicy na, na ścianie, więc się okazał kimś wartościowym, jeśli chodzi o informacje dotyczące tego, kogo i gdzie szukać a propos tego zadania. Tak więc idziemy sobie do karczmy.
Nurtuje mnie pewne pytanie. Wal. Co taki wiedźmin Maciego Gamratka jada?
Dobra, więc teraz tak. Tu raczej takiego Dimitri, Kafar.
Ktoś coś mówił, czy pierd słyszałem?
Nie, tutaj idziemy na dół. Sobie tylko przypomnę, czy coś tu, czy coś tu miałem w tym naszym schowku. Nie, nic tu nie było. Dobra, idziemy szukać Dymitra.
Pracujesz dla Dymitra?
A ty to kto? Bo widzisz, chojraku, trochę się już gubię. Przysyła cię ta szmata, chłopaki od Fistechu czy Loredo? Gadaj mi tu zaraz.
Słyszałem, że upolowaliście trola.
Nie twój zasrany interes.
Rzeźnik z Blaviken. Słyszałeś o nim?
Każdy słyszał. Pono jednym cięciem flaki potrafi wypruć.
Ano, potrafię. Jak mi nie powiesz, gdzie jest Dymitr, przyozdobię te ściany twoimi flakami.
Spokojnie.
Mów.
Dymitr przesiaduje na cmentarzu obok tej śmierdzącej wiochy.
No widzisz, jak chcesz, to potrafisz.
Odszukaj Dymitra na cmentarzu w Bindudze. No to idziemy do pana w Bindudze.
Wynająłbym Wiedźmina i zrobiłbym tu porządek.
Dobra, więc jest takie dość ponure, znaczy ponure miejsce, to nie jest jakieś ponure specjalnie miejsce, ale pamiętam, że to jest taki... Mm, pamiętam, że to jest bardzo upierdliwe miejsce, jeśli chodzi w ogóle o las, bowiem... To to chyba jakaś roślineczka, tak. Bowiem jesteśmy trochę zagonieni w taki kozi róg, to znaczy, że tamtąd się nie da bardzo uciec, dopóki się ta misja nie skończy, ale na szczęście jest gdzie uciekać. To jest takie trochę śmieszne. W każdym razie to trzeba się trochę nachapać, żeby do tego miejsca trafić za pierwszym razem. Ale już jakoś mniej więcej pamiętam, gdzie to było. Wiem, że chyba jesteśmy przeciwko czterem ludziom. I w tym jeden koleś z jakąś halabardą, drugi z jakimś czymś w rodzaju... Jeśli mnie pamięć nie myli... O, to gdzieś tutaj właśnie. Jeśli mnie pamięć nie myli, to... Czekajcie, teraz tędy. Tędy. Chyba dobrze idę. Tak, i oni tu będą sobie stali. Dobra. Wyciągnę sobie mieczyk. Oni są dość niebezpieczni.
Loredo się pozna, że to zwykły elf, a nie żadna wiewiórka.
Gówno się pozna. Uszy szpiczaste, szpiczaste. Wsadzimy truchło w zielone łachy i Loredo zapłaci stówę. Tyle daje od łba.
Ponoć Malena dostaje jeszcze więcej. Musi obrabianie strażników to lepszy interes niż obrabianie elfów.
Ani słowa więcej o tej kurwie, jasne? Zdradziecka szmata. Już niedługo się z nią policzę.
Za słabo jej dogadzałeś. <laughs> Nie można dziewczyny winić za ambicje.
A sztywny delikwent na ziemi to kto?
To będzie sublokator naszego wiewióra. <laughs> Jakiś szpicel z Wizimy. Loredo kazał się go pozbyć, więc skoro mamy wakat na żalniku, trzeba wykorzystać okazję.
Nie wygląda na szpiega.
Trupy nigdy nie wyglądają na szpiegów. A, i trzeba go przeszukać, zanim pójdzie do ziemi.
Się Geralt pojawił znikąd.
To ty jesteś Dymitr?
A co cię to kurwa obchodzi?
Masz pozdrowienie od trola.
Zabić go!
A więc tak. Odpalamy Queena i się pobawimy z chłopakami w... Dobra, teraz się cofamy. Odpalamy Queena i się lejemy. Powiem wam, że og- ogólnie... Dobra, i ten koleś. No powiem wam, że za pierwszym razem jak się z nimi lałem, to o Jezu, było niebo trudniej. Ale tu bardzo sprawę ułatwia. O, się facet za bardzo wyciągnął. Bardzo śmiesznie to wyglądało. Dobra, więc teraz idziemy do... Przeszukaj, przeszukaj. Coś tu jeszcze mamy. Przeszukaj. Jeszcze coś panowie leżeli. Właśnie, to czym to, to właściwie było? No to był raport od Talara. Mm. O Jezu, powiem wam, że La- Talar to był taki koleś, którego można było spotkać w... W... Chociaż nie, bo mi się potem zdaje, że on jednak się pojawił później, albo i nie, już sam nie pamiętam. Ale to była postać z pierwszego Wiedźmina. Ja pamiętam, że... Pamiętam, że było z nim... Nie... Znaczy, był taki specyficzny koleś. Na początku chyba nie byliśmy jakoś specjalnie zakumplowani, potem to się jakby zmieniło i ostatecznie jednak się... Wiecie jak to jest, z kimś macie na pieńku, potem się okazuje, że jednak... Yy... Tu jakiś jeszcze typ stoi, że jednak to się potem zmienia i jest troszkę inaczej. Co on ode nas chce? To jest pytanie.
Aha, czyli po prostu się pan zaciekawiony. Dobra, czyli teraz do tego trolla wracamy tak na marginesie, bo mi się zgubił. Tak, teraz wyszło zdecydowanie szybciej. Nie ma co. Kwiatuszki? Nie myślałem. Jednak nie. Medalionik mi skacze. Yy, czyli tak to wciąż nie ten moment. Trzeba iść troszkę dalej. Ciekawe, czy te dziady znowu wyjdą, czy nie. Tylko się szło tędy, tak? Czy dalej? Już nie pamiętam. Tak, tędy. Momentami ten... Ta, mówię, ta mapa jest okropnie, okropnie zamotana. Bardzo się łatwo w niej zgubić. Nie wiem, ile razy trzeba tędy chodzić, żeby... No a gdzie jest ten troll? Jest, siedzi biedny trollek.
Daj wódki, krasnolud.
Woda ci się na oczy rzuciła.
Bo coś wrócił?
Yy, zabiłem morderców twojej żony.
Ukarałem morderców twojej żony.
Mojej.
Znajdziesz to, co z nich zostało, na cmentarzu.
Znajdę.
I naprawisz most.
Naprawię.
Tylko żeby ci się łapy nie trzęsły.
Koniec chlania, spokój w głowie.
No dobra, i tyle tego wszystkiego. Biedny pan troll. Dobra, więc teraz idziemy z powrotem. I odbierzemy sobie nagrodę od Choraba. Od kogo by innego. Troszkę szkoda, że... Znaczy, bawiłbym się w tą głowę dla trolla, ale co tam. Znaczy głowę trolla w sensie, ale stwierdziłem, że może jednak nie. Dałem sobie spokój. I teraz tędy. I jesteśmy na głównej ścieżce. Że gdybym wygrał od Żegoty tą, to bym miał tą wtedy, jak wam mówiłem, taką zbroję, ale ta zbroja i tak nie jest silniejsza, znaczy jest mocniejsza od tej, którą mam aktualnie na sobie, więc nie ma sensu, dałem sobie spokój. Tyle wystarczy, a w sumie troll i tak zadowolony, bo, że tak powiem, morderców jego żony zatłukłem, więc
A czy dziewczyna może zostać
Udało mi się przekonać waszego trolla, żeby naprawił most.
A to pięknie! Cała binduga jest ci bardzo wdzięczna.
Bardzo pięknie. A teraz płać.
Tyle, że z pieniędzmi u nas krucho. Ty bandyto!
Ty złodzieju.
Masz te dwieście orenów i udław się.
Dobra, nowy poziom mamy. Zaraz sobie rozłożymy te talenty. I zadanie zakończone z powodzeniem, kłopoty z trollem. Dobra, a więc wystarczyły te punkciki, żeby mieć nowy ten. Dobra, więc sobie jedziemy do bohatera. jedenasty poziom. Co by teraz tu zrobić? Yy, zasłona. Koszt wigoru, kosztem potrzebny do odblokowania. Może damy sobie jednak przemoc. Trochę będą mocniejsze te nasze wszystkie sprawy. To już nic nie mamy. Pytanie, czy tu... Nie, tu jeszcze nic nie zrobiliśmy. Odblokowuje możliwość odbijania strzału w kierunku strzelca. To się może jednak przyda. My to zmutujemy sobie. Zmutujemy to sobie mutagenem. Niech będzie ten. Dobra. Przynajmniej mam tu zmutowane. I już tutaj więcej nic nie trzeba będzie robić. Dobra. Mamy to zrobione. A więc to tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Grał dla Was Man from the Moon, czyli Człowiek z Księżyca. Trzymajcie się. Hej!